Witam wszystkich serdecznie. W tym filmiku chciałbym Wam pokazać, jak y, zrobić UNROOT tabletu firmy Overmax SteelCore osiem. Zapraszam. Musimy uruchomić aplikację y, Super S U, wejść w ustawienia, sprzątanie i kliknąć pełny UNROOT, sprzątanie i pełny UNROOT. Klikamy tutaj kontynuuj. Teraz sprawdzimy aplikację Root Checker, czy mamy roota. Jak widzimy, nie mamy dostępu do roota. W tym filmiku to już wszystko. Zapraszam do e, oglądania kolejnych, komentowania, subskrybowania i lajkowania. Mam nadzieję, że ten filmik będzie przydatny. Dziękuję za oglądanie, do kolejnego razu i pozdrawiam.